Dzień dobry. W związku z tym, że Sławomir Mentzen notuje coraz większe poparcie w sondażach, sięga już 16%, to tym bardziej, tym chętniej i bardziej wnikliwie przyglądamy się temu, co się dzieje w Konfederacji. A bardzo ciekawą historią jest konflikt między Przemysławem Wiplerem a Sławomirem Mentzenem, bo Wipler był uważany zawsze za swego rodzaju patrona politycznego Mentzena, a teraz ewidentnie na linii iskrzy i to całkiem potężnie. Zacznijmy od tego, że Konfederacja składa się dzisiaj przede wszystkim z dwóch frakcji. Wcześniej to był jeszcze Grzegorz Braun, ale jak wiecie, Grzegorz Braun został usunięty z Konfederacji w związku z tym, że postanowił wystartować przeciwko Sławomirowi Mentzenowi, który jest oficjalnym kandydatem tej partii w wyborach prezydenckich. W związku z tym dzisiaj w Konfederacji mamy Ruch Narodowy Krzysztofa Bosaka i Nową Nadzieję Sławomira Mentzena. To są dawni korwiniści, zwani też wolnościowcami. Oni trochę inaczej formułują pewne tezy niż narodowcy Krzysztofa Bosaka. I te dwie frakcje, kiedy weszły do Sejmu i mają przyznaną subwencję z budżetu państwa, te dwie frakcje tą subwencją się podzieliły. Problem polega na tym, że Przemysław Wipler najpierw liczył na to, że ewentualnie znajdzie się w Parlamencie Europejskim, ale ostatecznie nie znalazł się na liście, choć jego start w wyborach na prezydenta Warszawy w zasadzie był obliczony na to, żeby zbudować sobie większą rozpoznawalność w Warszawie, zbudować sobie poparcie. Ale to nie wyszło. Ostatecznie weszła do Parlamentu Europejskiego Ewa Hennig-Zajączkowska z drugiego miejsca. Także w Parlamencie Europejskim po wyborach europejskich znalazł się Sławomir Tyszka, który pełnił wcześniej funkcję szefa klubu parlamentarnego. I teraz początkowo sądzono, że szefem klubu zostanie sam Sławomir Mentzen, bo generalnie narodowcy z wolnościowcami dogadali się, że stanowisko wicemarszałka bierze Krzysztof Bosak, czyli narodowcy, a stanowisko szefa klubu bierze Nowa Nadzieja, czyli ludzie <coughs> Sławomira Mentzena. No, tylko że po jakimś czasie Mentzen stwierdził, że skoro startuje w wyborach, to on jednak nie będzie szefem klubu i obiecał to stanowisko Przemysławowi Wiplerowi. Dla Wiplera to była jednak kwestia prestiżowa. On chciał zostać szefem klubu parlamentarnego. Uważał zresztą, że pracuje bardzo dużo w klubie, organizuje pracę posłów, więc będzie to naturalne. Ale akurat tak się złożyło, że narodowcy za Wiplerem nie przepadają i nie chcieli się zgodzić na to, aby to właśnie on był szefem klubu. I przez wiele miesięcy trwały te perturbacje związane z tym, kto tak naprawdę stanie na czele klubu parlamentarnego. Bosak blokował to. Najprawdopodobniej ma to jeszcze korzenie w przeszłości, ta niechęć Bosaka do Wiplera, bo dawno temu, bodajże w 2012 roku, Wipler najpierw zatrudnił Bosaka w Fundacji Republikańskiej, a potem jak Bosak zaczął tworzyć ruch narodowy, to Wipler go wyrzucił i Bosak nie może mu tego zapomnieć, bo to była dla niego wyjątkowo trudna sytuacja wtedy, że stracił pracę. No i teraz ta niechęć wróciła i ostatecznie narodowcy, jak rozumiem Krzysztof Bosak, powiedzieli Mentzenowi tak: jeżeli nie będziesz się upierał przy tym, że Wipler ma zostać szefem klubu parlamentarnego, to my ci damy więcej pieniędzy z naszej subwencji na twoją kampanię. Możemy nawet milion dać. I Mentzen się zgodził. Zgodził się na to, żeby zrezygnować z Wiplera jako kandydata na szefa klubu. Został nim Grzegorz Płaczek, taki działacz ze Śląska. Narodowcy uważali, że z tym Płaczkiem oni się lepiej dogadają. No potem była taka próba wyrzucenia tego Płaczka, bo mu przypomniano starą jego wypowiedź, kiedy mówił, że jeżeli jego partnerka, żona zaszłaby w ciąży, to uważa on, że ona sama powinna podjąć decyzję o aborcji czy donoszeniu ciąży. No i przez to był atakowany, także przez tą frakcję Grzegorza Brauna. Ale ostatecznie to się rozeszło w kościach i to Płaczek został właśnie szefem klubu, a nie Wipler. Dla Wiplera to było bardzo ciężkie. Od tej pory zaczął mówić bardzo źle na temat Sławomira Mentzena. Na gali pracodawców miał nawet określić Wiplera mianem, uwaga, debila. Powtarzam to dlatego, że Wipler został o to zapytany przez Roberta Mazurka w swoim programie. I bo Mazurek przytoczył te plotki, które krążyły w Konfederacji, że tak właśnie, a nie inaczej Wipler wypowiada się na temat swojego podopiecznego. Wipler temu gwałtownie zaprzeczył, powiedział, że to są wszystko plotki i w takim maglu to on nie chce brać udziału. Ale rozmawiałam z ludźmi w Konfederacji i oni na przykład twierdzą, że Kiedy Jacek Gondak w Newsweeku napisał taki tekst na temat między innymi Konfederacji, to tam jeden z polityków Konfederacji wypowiedział się nieoficjalnie w taki oto sposób. Jeżeli Krzysztof Stanowski, twórca kanału Zero, wystartuje w wyborach, to po prostu uderzy Mentzena jak tir w małe tiko. No takie barwne porównanie. No i oczywiście w Konfederacji przypisywano autorstwo tego powiedzenia właśnie Wiplerowi, bo generalnie było wiadomo, że Wipler czuje się zdradzony. Po prostu Mentzen sprzedał go za pieniądze na kampanię wyborczą. No i Przemysław Wipler nie mógł tego podarować swojemu koledze. U Mazurka nie za bardzo chciał o tym mówić, ale w końcu otworzył się bardziej w programie Bogdana Rymanowskiego i tam po prostu powiedział, że to była dla niego bardzo ciężka sytuacja, że on się szykował do tej funkcji, pracował, a potem nagle się okazało, że Sławomir Mentzen powiedział, że musi go poświęcić i Wiplerowi bardzo trudno było to zaakceptować. To oczywiście nie oznacza, że Wipler się chce odciąć całkowicie od Mentzena, już powolutku doszedł do siebie. Wipler siedział na konwencji Sławomira Mentzena w Bełchatowie, ale zauważyłam, że w momencie, kiedy konferencjer zaprosił wszystkich organizatorów konwencji na scenę, to tam w otoczeniu Mentzena Przemysława Wiplera nie było, co też jest na swój sposób symptomatyczne. Wipler teraz po prostu zaczyna chodzić i mówić, że to już jest przeszłość, że był konflikt, że oczywiście to było dla niego bardzo trudne. Jak Rymanowski pytał, czy zabolało, to Wipler powiedział, no tak, trochę zabolało. Teraz oczywiście pytanie, dlaczego Bosak, czy tylko ze względu na przeszłość nie chciał, żeby Wipler właśnie pojawił się na czele klubu, ale myślę, że tutaj też jest sporo różnic w podejściu do rozmaitych spraw, to znaczy część Konfederacji jest zirytowana tym, jak Wipler próbuje rozgrywać rozmaite sprawy, właściwie z nimi tego nie konsultując. I tutaj była ciekawa sytuacja, kiedy Przemysław Czarnek w radiu właśnie powiedział o tym, że właściwie koalicja PiSu z Konfederacją jest już dogadana, bo jak przegra kandydat koalicji 15 października, to będą przyspieszone wybory parlamentarne, PiS wróci do władzy i będzie rządził razem z Konfederacją. Powiedział Czarnek, że rozmawia z ludźmi w Konfederacji, wszystko jest dogadane. Po czym przyszedł do radia Krzysztof Bosak, powiedział, halo, gdzie jest dogadane? To chyba jest jakieś nieporozumienie. A chodziło o to po prostu, że Przemysław Czarnek rozmawiał z Przemysławem Wiplerem, z którym jest jakoś tam zaprzyjaźniony w dobrych stosunkach i to oni między sobą ustalali właśnie, że taka współpraca w przyszłości będzie miała miejsce. Co więcej, teraz jak słyszę Mówiłam to zresztą w jednym z odcinków i polecam Wam też mój tekst na wyborcza.pl. Wipler z Czarnkiem negocjują, żeby Mentzen w drugiej turze otwarcie poparł Karola Nawrockiego. Tak, żeby już nie było żadnych wątpliwości, tylko że Wipler chce w zamian za to stanowisko premiera w przyszłym rządzie PiSu i Konfederacji. No, tyle tylko, że może Wipler chciałby być premierem, nie wiem, może to negocjował dla Sławomira Mentzena, ale nie sądzę, aby Krzysztof Bosak akurat był <clears throat> tym rodzajem negocjacji zachwycony. Zresztą Czarnek też nie za wiele może w Prawie i Sprawiedliwości, no bo tam jest sztab, Paweł Szefernaker, cała ta ekipa. W związku z tym składanie takich zobowiązań, że oto PiS na pewno da Konfederacji stanowisko premiera, no w tej chwili troszeczkę jest taką sytuacją, jakby ktoś pisał palcem po wodzie. To jest mniej więcej tego typu zobowiązanie, ale oczywiście rozmowy będą trwały, bo walka o głosy Mentzena może być bardzo zawzięta i w sztabie jednak można usłyszeć, w sztabie Karola Nawrockiego, że w gruncie rzeczy im tak bardzo nie zależy na tym, żeby Mentzen bezpośrednio poparł Nawrockiego, bo sztab PiS zakłada, że i tak większość wyborców Mentzena zagłosuje właśnie na kandydata Prawa i Sprawiedliwości. Zresztą pokazywał to sondaż Opinia 24 dla RMF FM, że 20% ludzi, wyborców Mentzena w drugiej turze zagłosowałoby na Rafała Trzaskowskiego, około 70% na Karola Nawrockiego, 10% nie podjęło jeszcze decyzji, a może w ogóle zostanie w domu. Więc to założenie <clears throat> sztabu PiSu jest prawdziwe. Zresztą PiS jest, sztabowcy PiSu opowiadają, że oni są pełni optymizmu, dlatego że dla nich fakt, iż to Sławomir Mentzen jest na trzecim miejscu, jest pozytywny. Właśnie z tego powodu, że uważają, iż Rafał Trzaskowski większość swoich głosów zebrał już i zbierze w pierwszej turze, dlatego że zabrał Hołowni, zabrał Lewicy, natomiast Nawrocki będzie miał jeszcze szansę w drugiej turze zyskać dużo punktów procentowych właśnie dzięki Mentzenowi. I sztab PiSu wychodzi z założenia, że Mentzen, atakując rząd Donalda Tuska, tak naprawdę pracuje na zwycięstwo Karola Nawrockiego. Ja mam tylko taką wątpliwość, że ponieważ Mentzen jest na fali wznoszącej, a Karol Nawrocki nie zdołał jeszcze osiągnąć tego wyniku, jaki notuje sam PiS w wyborach w sondażach dotyczących preferencji partyjnych, że może się tak zdarzyć, że Mentzen naprawdę uwierzy, że może wejść do drugiej tury zamiast Nawrockiego i wtedy będzie musiał zaatakować Nawrockiego, bo przy tym poziomie poparcia Mentzen już wiele nie ugra w innych grupach. To, co może ugrać w przyszłości, żeby przeskoczyć Nawrockiego, to właśnie będzie elektorat Prawa i Sprawiedliwości. Właśnie ten elektorat, który dzisiaj wskazuje Karola Nawrockiego. Więc tutaj może pojawić się taki element walki wewnętrznej. Mentzen uwierzy, że może wejść do drugiej tury. No i wtedy Nawrocki naprawdę znajdzie się w bardzo złej sytuacji, gdyby taki scenariusz się zrealizował. Ja muszę powiedzieć, że uważam ten scenariusz za mniej prawdopodobny, ale oczywiście nie można go wykluczyć. No to oczywiście oznaczałoby, gdyby Mentzen wszedł do drugiej tury, kompletny rozpad PiSu, wielką awanturę i naprawdę niepewny los tej partii. Będziemy świadkami być może ruchów tektonicznych w tym ugrupowaniu. Przemysław Wipler usiłuje grać swoją grę, natomiast na razie udaje mu się to średnio. Ja Wam przypomnę, że w Prawie i Sprawiedliwości uważano, że gdy powstał taki raport w zeszłym roku o Karolu Nawrockim, o jego kontaktach z półświatkiem, z gangsterami, z nazistami, to autorstwo tego raportu przypisywano Michałowi Krzymowskiemu, który był niegdyś wspólnikiem Wiplera w firmie lobbingowej. Dzisiaj Krzymowski prowadzi sam tę firmę teoretycznie, bo Przemysław Wipler został <clears throat> posłem. Wipler temu gwałtownie zaprzeczał. Był o to przepytywany przez zwolenników PiSu na Platformie X. Pamiętam, że wielokrotnie zadawano mu takie pytania. On odpowiadał, że absolutnie nie, że on nie ma nic wspólnego z tym raportem, że uważa, że to napisał ktoś inny, ale w PiSie panuje przekonanie, że właśnie to jednak wspólnik Wiplera to pisał Michał Krzymowski. Też nie chce absolutnie się do tego raportu przyznać. Natomiast w PiSie podejrzewa się, że Wipler właśnie ze względu na to, że ma takie dobre relacje z Przemysławem Czarnkiem, doprowadził do powstania tego raportu, bo chciał Czarnkowi pomóc w tej rywalizacji wewnątrz PiSu. Chciał mu pomóc w zdobyciu nominacji prezydenckiej Prawa i Sprawiedliwości, bo uważał, że jeżeli Czarnek będzie kandydatem na prezydenta, to tutaj ta gra i relacje między PiS-em a Konfederacją się zacieśnią. Chciał po prostu wzrostu znaczenia, wzrostu roli Przemysława Czarnka w Prawie i Sprawiedliwości, bo jednak Przemysław Wipler, co tu dużo mówić, no nie może się pochwalić takimi generalnymi, bardzo dobrymi relacjami w Prawie i Sprawiedliwości, bo sam Jarosław Kaczyński Wiplera szczerze nie znosi. Wipler ma też konflikt z wpływowym politykiem w PiSie, Adamem Bielanem. Bielan jest uważany za taką osobę od spraw zagranicznych, ale taką, która ma posłuch na Nowogrodzkiej. Wipler pozwał Bielana do sądu, bo Bielan dość obcesowo wyraził się na temat działalności firmy lobbingowej Wiplera, oskarżył ją o czarny PR. No i Wipler uznał, że Bielan go zniesławił, sprawa jest w sądzie. Póki co jest wniosek o uchylenie immunitetu Adama Bielana w Parlamencie Europejskim i żeby była jasność, ten wniosek nie dotyczy żadnych spraw, które rozpoczęła teraz prokuratura. Ten wniosek dotyczy jego sporu sądowego osobistego z Przemysławem Wiplerem. Nie wiem, jak zakończy się ten proces, ale pewnie sprawa będzie trwała bardzo długo. W każdym razie to pokazuje, że Wipler w Prawie i Sprawiedliwości ma różne relacje. Z jednymi ma dobre kontakty, a z innymi generalnie nie najlepsze. W każdym razie ostatnimi czasy mu nie idzie, biorąc pod uwagę to właśnie, że nie udało mu się zająć takiego prestiżowego stanowiska, no bo to jest jednak prestiż, jeżeli ktoś zostaje szefem klubu parlamentarnego i oczywiście wtedy bierze udział w takich kluczowych wydarzeniach w Sejmie, ma dużo do powiedzenia, no to Wiplerowi się nie udało. Sławomir Mentzen uznał, że ważniejsze są dla niego pieniądze na kampanię wyborczą. Zresztą ja myślę, że i Krzysztof Bosak teraz nie jest nadmiernie szczęśliwy. Ja widziałam tę konwencję w Bełchatowie, kiedy Sławomir Mentzen przemawiał. Patrzyłam też na Krzysztofa Bosaka, który naprawdę starał się pokazywać bardzo dużo entuzjazmu, jak o to on się cieszy, że Mentzenowi tak dobrze idzie. <coughs> Prawda jest taka, że cieszy się umiarkowanie z tego powodu, że jeżeli Mentzen rzeczywiście zdobędzie kilkanaście procent w wyborach prezydenckich, to będzie oznaczało, że Krzysztof Bosak jest bardzo słaby, bo on w wyborach w 2020 roku zdobył niecałe 7%. I wtedy może się okazać, że to Mentzen będzie rozdawał karty w Konfederacji, bo taki dobry wynik lidera Nowej Nadziei oznacza, że narodowcy słabną, a wolnościowcy będą rozdawać karty. Gdyby Mentzen miał w okolicach 7%, to będziemy mieli do czynienia ze status quo, a gdyby Mentzen miał poniżej 7%, to oczywiście byłaby to jego poważna porażka i wzrost znaczenia narodowców. Na razie ma kilkanaście procent, czyli Bosak wypada na tym tle bardzo źle, więc mimo iż ma taką urzędowo wesołą minę, to w rzeczywistości bardzo dobry wynik Mentzena nie musi go cieszyć, bo to oznacza, że będzie musiał się bardzo posunąć i Mentzen może po prostu zdominować całą Konfederację.